Witam, to znowu ja. A to jest trzeci odcinek z naszej serii Let's Play Half-Life 2. Sobie już uciekamy. W tej chwili. Sobie uciekamy przed kombinatem. Czy Black Mesą? Nie wiem, już sam nie czaję, co tu się dzieje. Uciekamy sobie właśnie, bo nas gonią. A oczywiście nasz doktorek, doktor Kleiner, spieprzył całą sprawę i nas wysłał na podwórko, zamiast gdzieś tam do pana Eliego Vance'a, sam nie wiem gdzie, bo nie grałem do końca w tą grę. Sam się chętnie przekonam, co tu się dzieje. Okej. Jeszcze na pewno do tego momentu grałem, oczywiście grałem. Tutaj nam Barney. Gdzie jesteś, Barney? Wyłaź. Dawaj łom.
Hey, Gordon! The Citadel's on full alert. I've never seen it lit up like that. Get out of City 17 as fast as you can, Gordon.
O. To jest Cytadela.
Take the old canals, right? They'll get you to Eli's lab. It's a dangerous route, but there's a whole network of refugees, and they'll help you if they can. I'd come with you, but I gotta look after Dr. Klein.
<laughs> Uuu, randeczka.
Oh, and before I forget, I think you dropped this back in Black Mesa.
No dobrze, dawaj.
Good luck out there, buddy.
To jest nasz łom.
You're gonna need it.
Łom. Łom. Znany łom. Wszędzie jest znany. No tak, w sumie Half-Life jest znany z tego właśnie łoma. Nawet w grze Duke Nukem Forever, która zresztą była naprawdę badziewna, był właśnie łom z Half-Life'a. I patrzcie, jaka jest interaktywność z otoczeniem. Pamiętajcie, że to była gra z 2004 roku i patrzcie na to. Huhua. Widzicie? Wszystko się rozwala. OMG. Tu będziemy zwiewać, z tego co pamiętam. To jeszcze gra. O, tu nie ma żadnego jakiegoś... Zawsze sprawdzać trzeba skrzynki, ponieważ tutaj jakieś znajdźki są w nich. O kurde. O kurde, o kurde. Trzeba zwiewać. Uciekamy. Nie tu. Źle pobiegłem. Jalo. Czy dobrze biegłem? Kurde, nie pamiętam. A, zdrowie straciliśmy. A dobrze biegłem, kurczę. Uciekać. O, o. Pociąg. Kurde. Nam poszyli nam, kurde. Wyłazimy. Jeszcze ta muzyczka. Jep. Fuck. Fuck you, bitches. Nie chcę mi się tego rozwalać. No szybciej idź. Kurde. Idziemy.
Brum brum. Latarka. Tutaj mamy latarkę w tej grze, ale ta latarka działa na zasadzie, że bateria się wyładowuje i mamy baterię, jak się wyładuje, to gaśnie i z powrotem się ładuje. To jest kreska. Droga przez kanały. To już w sumie nie muszę. Hilnę się. Okej.
Help me!
Pomogę ci!
Stop waiting, wait, wait!
Który ma pistolet? O, masz. Nob.
They'll be looking for you now. You'd better run. There's nothing else you can do here.
No okej, idziemy. Jest moc, łom. Jest moc. Nie warto marnować tutaj naprawdę amunicję na początku, ponieważ z nią krucho jest w tej grze, powiem wam. O kurczę, przepraszam, przepraszam, mój błąd, mój błąd. Mikrofon. Uciekać. To był mój błąd, bo ja mam taki wrażliwy mikrofon, że jak się kabla dotknie, to on zaczyna trzeszczeć jak nie wiem. Tu trzeba właśnie... Nie wiedziałem, co tu zrobić i przejechał mi pociąg i koniec gry był. Taka prawda. Pociąg już zespoilerowałem. Kurczę, muszę się nauczyć, żeby nie spoilerować. I czemu mi przycięło? Okej. Skaczemy. Ła! Ale zlamiłem! Nie. Mamy sprint. A, lol, on się zatrzymuje. Nawet nie wiedziałem, że my mamy sprint w tej grze. Lawul. Poczekajcie, sprawdzę. Albo dobra, już nie sprawdzę, ale... Czemu przycinki? Mam masę miejsc. O kurde. I patrzcie teraz. Nie mogę przybliżyć. Patrzcie. Bum bum. You get owned. Owned. Przepraszam. Owned. Mamy mało amunicji, trzeba o tym pamiętać. Te wybuchające beczki są fajne. O, tu jest właśnie skrzynka z amunicją. Skąd ty szyjesz? A tam! Źle się ustawiłeś, kolo. Wow! Dobra, spadamy. Co jest? Spadamy stąd.
Przez płot, skok przez płot. O, drugi ten, lambady. Dziwne. Dobra. Tutaj bodajże chyba coś dostaniemy. O, jest, jest. Amunicja. Okej. Spadamy. Oczywiście nie włączyłem stopera. Czekajcie. No oczywiście. Za każdym razem. O. Dobra. Uciekamy. Dziwne, że on przeżywa z takiej... Przynajmniej my wiemy. O kurde! Przynajmniej tą grę ja lubię, bo wiemy, kiedy my... Jakby wiecie, ranimy wrogów. Chłe, chłe, chłe. Boże, jestem głupi. Straciłem życie. Ja. Okej. Zawsze zbieracie amunicję, to jest ważne. Dawaj. Życie. No chodź tu. A was cicho. Dobra. W ogóle sobie surowego save'a walnę. Takiego, no kurde. Uciekamy. Nie można przejść, kurde. Kurde. Ze wszystkich stron najeżdżają. Walę im po nogach, ale kit z tym. Ueee. Macie kubki. Zabiję was. Tak się to gra, nie. Bijesz się? Kurczę, tam już nie mogę zebrać amunicji. A w sumie mamy już dużo do tego pistolecika. W sumie w tej grze jest dużo amunicji. Raczej amunicji, broni, o, różnych. Potem będzie taka jedna fajowa broń. Z nią jest masa zabawy. O, mamy armora. Do naszego hewa. Hewa, no. Do naszego tego. Już mamy pełny magazynek. Do naszego, jak to się nazywa? Nanosuita, o. Do naszego kombinezonu. Tutaj uciekamy nadal przed tym Kurczę, muszę się doszkolić. Bo nie wiem, co to jest.
A, też pokazany mamy na dole, kiedy mamy, ile mamy tlenu. Nam starcza. Więc trzeba uważać z tym zasilaniem. Bo może być krucho. A, i w tej grze nie mamy nóg. Jesteśmy duchem. Tak, taka prawda.
Good God. Guess those sirens are for you, huh? Good thing you found us. You're not the first to come through here by
Haha. WTF.
This is the Freeman. The Combine's reckoning has come.
No dobrze.
Look, we're just a lookout for the Underground Railroad. Main station's right around the corner.
No właśnie, bo tu jest opór przeciwko temu kombinatowi. Sorry, że ci...
Meanwhile, let my Vortigaunt friend here give you a jolt to get you going.
Aha. No dawaj, no. A, on mnie uleczy, tak? On mnie miał uleczyć.
We really can't afford to get noticed. Civil Protection catches you down here, it's bad news for the whole railroad.
We serve the same century.
Okej.
Better
No, łomem. Czy tu się Q zmieniało? Q się zmieniało, okej. Znowu kreseczka, jak to zwykle jest w grach od Valve. W sumie Valve dużo fajnych gier wydał. Na przykład Left 4 Dead. Wow. Okej. Ładny ogień. Nie pozwolę ci zjeść ptaka. Ptak nie żyje. To są barnacle, jak ja ich nienawidzę. Jak ja ich kurde nienawidzę. To jest takie ścierwo jedne. Mówię wam. I idziecie sobie w ciemności, a to cię tak zjada. Okej. O, to jest nawet się rusza. To jest nawet propsem. Propsem, no. Nawet to jest ciałem. Goddamn. Ła. Naprawdę bardzo ładna grafika.
Hey, over here!
Tu się będzie działo. Kurde, trzeba to zabić. Ała, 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 ała. Gin, gin, gin. Nie żyjesz, nie żyjesz. Kupko. O, tu mamy zdrowie. Hewa. Idziemy.
This is Station 8. We heard 12 go down and out. The surgical strike units are targeting railway stations. Repeat, Civil Protection is coming down on underground stations.
Ha, ha, ha. Ciu.
We're already getting refugees inside and out.
Bu, bu, bu. Nie żyjesz.
Looks like we're...
Nie żyjesz. O.
Wow, fajerwerki! Idziemy! O kurde. Dziwne, że my... What the fu? My nawet tym nie siedzimy przy tym. Giń! Za wcześnie rozwaliłem te beczki. Gincie! No i dobrze. Idziemy! Nic nie widzę. Sprintujemy. Hopla. A następny lambada. Dobra, nie żyje. Jak on tak wyżygnie siebie, no to znaczy, że nie żyje. O, ty. Wyżygnął się. My tu sobie zakończymy, chyba tak mi się wydaje, tylko... Jeszcze raz. Wyżygaj. Ble. Dobra. Tu sobie skończymy odcinek. Mam nadzieję, że wam się podobało. W końcu mamy trochę akcji, w końcu trochę się pobiliśmy. W następnym odcinku nadal będziemy uciekać przed tym kombinatem. Więc do zobaczenia. Cześć!